Cześć, dzień dobry moi kochani. Witamy się w kolejny dzień. Dzisiaj już jest piąty. Co dostaliście na Mikołaja? Powiedzcie. Pochwalcie się. Pochwalcie się, co dostaliście na Mikołaja. Kurczę, mogłam sobie wlać płyn do mycia szyb. Ja mam uwalone, trudno. E, no. Jedziemy, jedziemy na zakupy. Muszę trochę pokupować też świątecznych rzeczy. Nie, nie chcę jechać do nowej y, galerii, gdzie jest dealz, D M i tym podobne. Nie, ja tam nie chcę jechać. Także wiecie, mam nadzieję, że już dzisiaj nie będzie. Y, no ponad tydzień już minął. Także może nie będzie. No nie, no tydzień minął, więc może już nie będzie tak kolejek. Dlatego chciałam odczytać. Jezu, jaką mam brudną szybę przed nią, wiecie? Chyba muszę sobie dolać płyn do spryskiwaczy, zanim pojadę. No ale tak chciałam jeszcze wam szybko tak pogadać troszkę, yy, gdyż chciałam wam, chciałam się odnieść do jednego komentarza mojej Wanili. Yy, jeśli chodzi o to, że ja wiem o tym, że jest yy, jarmark bożonarodzeniowy w Krakowie. Ja wiem, że tego chyba nie pokazywała tamta para, jeśli ja nie wiem, jak kto to tam oglądał, ale mówiłaś tylko o jarmarku. Też tu w Podgórzu są piękne karuzele i w ogóle. Mm, ja to wszystko wiem. Tylko ja wcześniej, no my nie wiedzieliśmy, że będziemy mieć na tyle mamy Jarka. Bo na początku miało być tak, że my w grudniu nie mamy. No. No ale wyszło tak, że musimy mieć, no tak jak wiecie, mamy ją do samej Wigilii. I w tym momencie jesteśmy całkowicie na wszystko zablokowani niestety. Dlatego ten y, vlogmas no nie będzie taki y, świąteczny bardzo. No bo no co ja wam mam pokazywać? Udawać? Pokazuję wam szczerą prawdę i e, dla mnie najważniejsza jest rodzina i no niestety nie zmienię tego. Zresztą jechać tylko po to, żeby coś nagrać, no to też się mija z celem, ponieważ ja teraz siedzę w domu po to, żeby być z Igorem, który jest chory. A nie po to, żeby sobie posiedzieć w domu.
No. Nie mamy szansy wyjść z domu z Jarkiem jako dwójka. Zresztą, no Jarek tak naprawdę jest bardziej uwiązany niż ja, no bo ja potem będę spokojnie jeździć i wszystko. Mm, ale Jarek jest uwiązany, ponieważ no, on się głównie zajmuje mamą. On to wszystko musi ogarniać i, i robić, ponieważ yy, no ja mamy Jarka nie dźwignę, tak? Nie mam siły jej dźwignąć, a ją trzeba czy do ubikacji, czy, czy na łóżko, czy na wózek. No trzeba ją dźwignąć, ja nie jestem tego w stanie, więc no musicie mi wybaczyć, że nie pokazuję wam jakichś jarmarków, takich rzeczy. No ale po prostu no ja nie mam jak się tam wybrać. Bardzo bym chciała nawet dla Igorka, no ale jest siła wyższa, tak? To nie ucieknie. Mam nadzieję, że za rok też będzie i, i wtedy bardziej skorzystamy. No a na razie jedziemy na zakupy spożywczo. Muszę dokończyć jeszcze dopakowanie prezentu dla Igora na jutro, na Mikołaja. I co? I jeszcze no jakieś dupki. No chcę zobaczyć do D M-u Dealzu, Dealz, D M i tym podobne. Dobra, to już widzimy się w sklepie. No to teraz Dealz. <laughs> Dobra, ja już wracam. Powiem wam, że już się robi ciemno. E, ale ja już wracam, ponieważ no byłam w, pokazywałam wam trochę dealz, e, Pepco Action i Biedra. Tak mi się już pić chciało, że nie mogłam wytrzymać. Dealz jest, powiem wam, że spoko. E, znaczy inaczej. D M. W D M-ie? No myślę, że spoko. Taki po prostu, no, Rossmann. <laughs> Nawet te produkty D M-owskie są bardzo podobne. Pokażę wam, co kupiłam. E, no i na kasie moja koleżanka. Bardzo dużo w Krakowie dziewczyn przechodzi z Rossmanna do Dealza. Tfu, do D M-u. E, dziewczyn od nas. Właśnie druga z mojego sklepu, e, zaczyna w sobotę towarować już sklep następny w Krakowie. Tutaj pracują, także wiecie. D M dość mocno przejął, e, rossmannowskie dziewczyny, a D M z chęcią przyjmuje <laughs> nasze dziewczyny do pracy. E, potem byłam, e, w Dealzie. Dealz szału nie było, powiem wam szczerze. Nic, znaczy kupiłam tam czekoladę taką, e, pomarańczową, kupiłam płatki. No, tam nic ciekawego wam powiem. No, mój ostatni psychofanka mister Muscle do ubikacji za siedem złotych, <laughs> także sobie kupiłam. No i Action. Action, no dużo kupiłam, powiem wam szczerze. Bardzo fajnie. To mnie bardzo tutaj, e, Action się spodobał. I Biedronka. Biedronka nowa, ale niestety powiem wam szczerze, że mm, chyba wykładali jeszcze towar dość mocno, bo musieli chyba przez weekend prze-, przetrzepać, bo muszę jechać jeszcze do sklepu po parę innych spraw. Co tu jest fajnego, że jest ta lada, także mogłam sobie kupić, wiecie, na ladzie, mm, tam pałki chcę z kurczaka dzisiaj zrobić, czy skrzydełka na pomidorówkę. No ale szybkość tej pani tam na kasie widać, że nowa, to po prostu, y, z kolejki wyszło parę osób. No ale uczy się, każdy się uczy. E, no ale nie było, no nie wiem, głupiej pasety pomidorowej nie było. I ja potrzebuję pasetę pomidorową, potrzebuję koncentrat i nie było naprawdę sporo takich rzeczy, że po prostu były puste półki. Także pewnie ich wydoili przez weekend. No, a my co, ja jadę na mieszkanie. Muszę jakoś schować Yy, wiecie co? Prezent dla Jarka. Bo dokupiłam mu yy, Action. Świąteczny pociąg. Bo Jarek, wiecie, on pociągi to ma. On tak bardzo chce i w ogóle, i w ogóle, także <laughs> dokupiłam mu do mikołajkowego prezentu. I poprosiłam Jarka, czy mogę sobie sama kupić prezent mikołajkowy, bo kupiłam sobie w Biedronce te takie garnki Tefala, trzy w jednym, z jedną uchwytem, wiecie o co chodzi. Bo Jaro nie wiedział co i w ogóle, no to no. I Igorowi jeszcze dokupiłam prezent. W sumie dwa. Czy będzie miał trzy? Znaczy w sensie nie dam mu wszystkiego. Dam mu dwa i dwa na święta Bożego Narodzenia, żeby czekało pod choinką. No i dobra, tu mamy akurat zakupy z Biedry. Jaruś już zobaczył, ile jest siatek. Czemu mnie y, tyrpiesz? Miał mi palucha. Nie krzyczał. Nie chcesz widzieć, co kupiłam?
No, ja widziałem.
Dobra, to idź.
To widziałem.
Je ciasto, które wczoraj zrobiłam. O dziwo je. O kurde.
No.
Nie próżnowali dzisiaj. Dobra, to co? Oczywiście Biedra, szybko lecimy dalonki. Majonez. Wy też tak dzielicie, bo ja tak, do jedzenia majonez winiary, a do sałatki tylko kieleckie. <laughs> Tutaj tak, jakiś karczek. Tu mamy dwie zabawki dla kota. Dla młodego, chociaż młody no nie za długo będzie miał obcinane jaja.
No.
Tu mamy akurat kolkę.
No.
Buraczki te są bardzo dobre z cebulką. Tu kupiłam, wiecie co, takie trzy, trzy takie poszewki na, na co? Na poduszki. One są zielone. Troszkę inny kolor. Taka butelkowa po prostu zieleń, żeby mi pasowała do salonu. Pod spodem mamy <clears throat> prezent mikołajkowy, który mogłam sobie sama kupić. Tu mamy te trzy garnki z Tefala. Także mm, jestem bardzo szczęśliwa. E, Tu kupiłam na jutro wątróbkę. Na dzisiaj będą podudzia z kurczaka. Na zupkę skrzydełka. Tańczący Mikołaj. Taka lampa solarna. I takie najzwyklejsze, wiecie co, na choinkę. Ja lubię takie rzeczy. To dla mamy Jarka, żeby jej dać. Pierniki świąteczne. Śmietana, borówkę, szyneczkę, kiełbasa, szynka sopocka, mm, boczek, dwa masełka, niestety nie było już tych zwykłych, mleko, no i serek. Z Biedronki mamy jeszcze soczek, serdelki, kminek, Tak, wiem, ale to jest Igora ulubiona szyneczka ostatnio. Jabłuszka, już jedno wcina. No i kupiłam jeszcze serek. Dobra, przeniosłam się do salonu i teraz zrobimy action. Kupiłam mm, cztery takie podkładki, to na święta już jak będę robić. One są z koralików, ale one ślicznie się mienią. Powiem wam szczerze, że nawet kamera tego nie oddaje, jak one się pięknie mienią. No jakbyście nie wiedzieli, to się Igor z kotem goni. E, tu mam dwie takie uchwyty do szuflad, czy tam do półek. Ja wiem o tym, że one są do kuchni. O, proszę, jakbyście nie wiedzieli, co się dzieje. E, ale ja potrzebuję je tam, bo Jarek zerwał e, uchwyt, także spróbujemy tam dać. Dalej oczywiście coś, co jak się ma dziecko ciągle brakuje, czyli baterie. Skarpetki dla mnie. Bardzo je lubię, a brakowało mi czarnych. Zobaczymy. Pierwszy raz to mam, ale dużo osób chwaliło. Także e, to jest to. Żelazko wpłynie. E, kabel. Miseczki. Czy nie cudowne? No i znów tu wychodzą, że to są niebieskie. One są takie ładne, zielone. Także przekłamuje strasznie kamera. Słuchawki. Zasłona. Tu jakaś gąbka, wiecie co, żeby nie było pary. Także mam nadzieję, że wyjdzie. Mamy ptaszki na choinkę. E, cukierki Celebration. Słuchawki douszne dla mnie. E, <laughs> oczywiście nowe ulubieństwo. To chcę założyć na telewizor, żeby świeciło. To już jutro pewnie będziecie widzieć. Mm. Tu mamy bieżnik. On też tak ładnie połyskuje na złoto. Także wiecie, nie będę dawać ich razem. Albo to, albo to. Ale myślę, że będzie fajnie. Tu mamy uchwyt na telefon, na, do aplikacji. No i osłonę antyszronową. <laughs> Także tu mamy już e, action, który mi się najbardziej spodobał. Jeszcze zostaje parę siatek, także jeszcze czekajcie. To jest chyba giga haul. Teraz mamy dealsa, <laughs> jak widzicie, tylko grzechy są. Prawie tylko. E, tu mamy kolejne ptaszki na choinkę. Tu mamy dla kota. Igor, już nie miałeś gdzie tego nocnika przynieść. Tu mam, widzicie? To jest trawka dla kotów. Także tu, tu mamy rybcie. Tu mamy herbatę, bo się kończyła. I tu już mamy grzechy.
Nie wiem, co Igor robi. Tu kupiłam Igorowi, wiecie co, ciepłe lody. Takie trzy sztuki. Tu są chipsy. Jarek się śmiał, bo mówię, że to jest sześć małych opakowań, także będzie śmiał się, czy mu coś sugeruje.
Tato! Tato! Mama, tato!
Tu mamy takie batoniki.
Mama, tato!
Mój grzech, który kocham i uwielbiam.
Mama!
Cze- gorącą czekoladę.
Mama!
Co, kochanie?
Tato!
Rybki.
Tylko to?
Tak.
To tylko to, to, tylko to ja.
Tak. Tu mamy sławne czekolady.
Tak!
Oderwał.
Ty!
E, sławne pomarańczowe czekolady.
E!
E, czekolady bąbelkowe. Gorącą czekoladę Mars. Będziemy Jaruś jeść, pić.
Ko, ko,
I płatki kukurydziane.
ko,
Dobra, tu mamy tak naprawdę Pepco i jedną rzecz z Rossmanna. To Igusiowi kupiłam pieska, bluzeczkę taką cienką, z długim rękawkiem. I to jest jedyna rzecz z Rossmanna. Kupiłam Igorowi, wiecie co, pościel z Rossmanna w takie rakiety, planety i tym podobne. Ja mam problem, jeśli chodzi o kupowanie pościeli, ponieważ Igor, no okej, ma te sto czterdzieści na dwieście, ale on ma poduszkę pięćdziesiąt na sześćdziesiąt. Więc albo kupię w Rossmannie, albo kupię na Allegro. <laughs> Więc jak tylko zobaczyłam, że poduszka jest pięćdziesiąt na sześćdziesiąt, to od razu mu wzięłam. Także będzie miał nie za długo zmieniane. Tu mamy prezent mikołajkowy, wiecie co, dla mamy chrzestnej Igusia, bo jutro przychodzi do nas. Akurat tak się trafia, także ma taki piękny, moim zdaniem piękny kubek. Strasznie mi się spodobał z tym domkiem.
Ty ma am.
No piękny. I jako że ona robi torty, to ma dodatkowo takie do ozdobiania. Myślę, że jej się przyda. Szczególnie te rzeczy. Mm. Tu mamy jakieś zawieszki na choinkę. Ja teraz jestem w typie drewno, więc dla mnie na plus. Igorowi. Jakieś tam zawieszki, no bo wiadomo, będziemy dzisiaj pakować. Jak Mędek pójdzie spać Igusiowi na okno i do kuchni, bo mi jedno brakowało. Mm, będziemy dekorować drzwi nie za długo, ale myślę, że pojutrze. Także to już mamy na drzwi. Dyfuzor, ponieważ tamten stary się mi zepsuł. Czy dyfuzor? No dobrze, mówię dyfuzor. Coś to u nas jest teraz na topie, czyli Majci i Igorowi. Niektóre niestety idą w kosze, jak się nie da ich uratować. Także ma Igor Majci i ma rajtki. Yy, I co? Pierwsza raz mi urzekła, wiecie co? Świeca na trzy.
Na trzy knoty. Ale pachnie tak. No, nie wiem, czemu ona pachnie. Na pewno sosną. To jest dla mnie taki stricte zapach, jak święta są. Co robisz?
Ja mam.
No właśnie, już zrobiłeś przed sekundą, no nie?
Ja nie tam te.
Właśnie o to chodzi.
Ja to tu. Tak, to nie do ciebie.
Właśnie dlatego kupuję majtki, bo nie każde się da uratować. E, dobra, także <laughs> zapach świąt świeca.
To ciebie.
Mm. Jeszcze zakupy z D M-u. Dobra. Idę.
Macie.
Chodź, Igorku, idziemy. Chodź, zmienimy. No, idziemy.
Ja, wyprostuj się, Igor.
<laughs> No chodź.
Pokaż
Przechodzimy do E D M-u. To mamy tak. Dwa opakowania jedzenia dla kotów. <clears throat> To mnie bardzo ciekawi. To jest depilator do twarzy dla kobiet. Także mam nadzieję, że będzie fajnie. No i oczywiście żele pod prysznic Balea. Bo ja już bardzo lubię zapach bawełny i migdała, także mamy tu. Jarkowi też kupiłam. Tu ten dostałam. <laughs> Tak jak mówię, koleżanka była, także a, mam nawet nie wiem, jak pachnie. Igorowi jeszcze, tfu, Jarkowi kupiłam yy, dezodorant, mleczko do mycia i chciałam spróbować ten, spróbować ten odplamiacz. Nie patrzcie się bałagan, bo Igor oczywiście rozwala. Yy, tutaj do dywanu, wiecie? Także spróbujemy. I wydrukowałam parę zdjęć. Powiem Wam, że jeśli chodzi o D M, to moim zdaniem jest świetny. W sensie takim, że yy, ja tam Wam nagrałam. Jest normalnie taki wielki yy, konik na biegunach w sklepie dla dzieci. Yy, i jest miejsce do przewijania. Szkoda, że... Co ty, Mikołaj jesteś?
Nie.
I jest miejsce do przewijania, co jest moim zdaniem bardzo fajne, ponieważ no, jest bardzo przydatne. Szkoda, że Rossmann ma tylko jeden sklep w Polsce, gdzie można... Jeden albo dwa. Chyba w Krakowie, chyba w Galerii też już można, że jest miejsce do przewijania dzieci. Mm, bardzo fajne jest to miejsce w... Aha, no jeszcze jest... Kupiłam w D M-ie szczotkę do mycia butelek. Widzę, że tam Igor ma.
I kupiłam no, ręczniki papierowe. Jakoś tak papier jednak pójdę kupić do Rossmanna jutro. Dzisiaj kończymy. Otwieramy kalendarze i się żegnam. I widzimy się jutro. Ubieramy choinkę albo drzwi. Jedno z dwóch. No i mamy otwieranie kalendarzy. Zaczynamy od drinka wieczornego. I co szukamy? Szóstkę. No na Mikołaja. Mam nadzieję, że dadzą coś, wiecie, ekstra. Poprawiam wam. Co byście coś widzieli? Ja dalej nie widzę szóstki. Tu jest szóstka, zasłaniało mi. Także otwieramy. <clears throat> Tego chyba smaku jeszcze nie miałam. Także mamy irlandzki. Dobra. Zobaczmy, jaka herbatka. Powiem wam, że na razie była bardzo dobra herbatka, ta co robiłam. Szósteczka. Mm, ładnie wygląda. Kurkuma, ginger i lemongrass. No, może być ciekawie. Taka rozgrzewająca. Trzeci. Idziemy to. Powiem, że tego chcę jak najszybciej już wykończyć tak naprawdę. Yy, bo mi najbardziej zawadza i szukamy szóstki. Jest tutaj szóstka się schowała. O, jakiś inny kształt jest. Że może w końcu innego niż odżywka. Wcierka. Fajnie, bo chciałam wypróbować tą wcierkę, powiem wam szczerze. Także myślę, że, że jest fajnie, że mamy wciereczkę. No to lecimy z wielgachem. I szukamy. O, jest szóstka. Szóstka tu jest taka mała. No, coś małego jest. I strasznie głęboko. Bagumka. Tak, <laughs> gumeczka po prostu do włosów. Na Mikołaja to mogli dać coś lepszego. Ale gumka. Fajnie, że przezroczysta. Yy, zawsze się przyda. No i coś, co nie spodziewałam się, że będzie takie fajne. Czyli Revolution. I co, szukamy szóstki. Jest szóstka. O, mamy szósteczkę. Jaruś. Dobra, mamy. A tuż. Nie, o. Błyszczyk.
To nic, kończymy, bo dziecko mnie woła. Kończymy, składam vlog. I co? Pa, pa.